Zobaczcie, każdy ten ma...
O, o. O kurde!
O nie.
Dzioszki! Nie, nie umarłem!
Wow!
Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to bardzo cię proszę, abyś zostawił przycisk subskrybuj na kanale i co najważniejsze, zostawił również dzwoneczek, tutaj potwierdził i zapisał. Bez dzwoneczka nie będą wam się wyświetlały wszystkie filmy na kanale, to bardzo dla mnie ważne. Dzięki, zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, witamy w kolejnym...
O Jezu, a ja płaczę.
Czemu?
Siemanemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku, a tu Flothar i Mattyniu i ja! Woo!
Siemka, siemka, witamy.
Hej, siemanko wszystkim, ja
Mapka fajna.
O, super odcinek.
jestem Andrzej Duda sześćdziesiąt dziewięć.
Ja jestem Michał kropka P L.
Tęskn- a ja jestem
No.
Fajna Lożka trzynaście.
I dzisiaj zaczynamy kolejny
Pozdrawiam.
<laughs> Dokładnie.
odcinek z Minecraft Lucky Block Race Armageddon Fighting Arena Cup dwa tysiące siedemnaście.
Najlepsza ekipa, tutaj Flothar mówił, że
A ultra, ultra.
Ultra.
Tak, jest najlepsza mapa Enslaved
najlepszy mapka na świecie będzie i będą
Dobra,
Shadow robił mapę.
też tu dzieci.
zamknijcie te mordy, gramy.
A ty ty zacząłeś.
No, zasady i informacje.
Dobra, no to lec, ja te do nie czerwonego już.
Ale informacje najpierw,
Mano, poczekaj.
No no
uwaga, klikam.
Informacje i zasady.
gramy, no to... O.
Czy czytasz, Manoyek? Czy, czy kto czyta?
Nie, bo ja nie, wiesz, ja mam trzy I Q.
Mapa stworzona przez Enslaved Shadow. Gracz czerwony
Zbieraj przedmioty do walki... A.
włącza odliczanie mapy. Najlepiej grać na dziesięć lub wyższym poziomie renderowania.
Teraz ja potem będę czytał, odzbieraj.
Wersja mapy jeden osiem dziewięć. Zbieraj przedmioty do walki, ponieważ będą one potrzebne na
Zbieraj przedmioty do walki, ponieważ będą one potrzebne na arenie.
Na
Mój
arenie.
arenie.
Mój czas dziewięć minut.
czas dziewięć minut, zwykłe lucky bloki. Na mapie występuje siedem rodzajów lucky bloków. Creeper, Astral, zwykłe, Delta, Rainbow, T N T oraz Emerald. Jeśli chcesz zagrać w tą mapę na wersji jeden kropka dziewięć x lub jeden kropka dziesięć x lub jeden kropka jedenaście x, pobierz mapę z tego linku.
<laughs> Się zesra.
Yy, małpa whispers to you. Yy, H T T P S dwukropek slash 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 google kropka com slash file slash d.
Dobra, już. Dobra, zamknij.
Okej. Okay. Nie przechodź na tor przeciwnika, panowie.
Zasady.
To, to, to Flotara.
Teraz Flothar czyta już szymryj.
Mogę?
Ta.
Trzymaj się swojego toru, używaj komendy spawn point tylko w wyznaczonych miejscach. Każda osoba musi mieć opa na serwerze. Macie opa? Macie. Na pewno.
Ja jestem O P.
Opa, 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 opa.
Um, każdy z graczy musi kliknąć przycisk wyboru koloru toru, toru.
Mefetron... A.
<laughs> W momencie coś tam, normal, hard.
Jebać. <laughs>
Wszystko. Nie zjadaj złotych jabłek, koksów przed pojedynkiem. Okej. Przy...
E B B. Ja czerwony jestem.
E B B.
Ebe, ebe.
Kto, jakie kolorki mamy?
Ja niebieskie.
A E B to było takie piwo, pamiętacie kiedyś?
No jest nadal.
A jest chyba na...
Tak?
No, jest na lol, no.
Ale nie było tego chyba długo.
Dobra, teleportation.
Nie wiem. Dobra, lecimy?
Dobra, ja czerwony.
Teleport.
Wybrałeś kolor czerwony.
Wybrałeś kolor zielony. Ej, ja nie mam zbroi!
Tako.
Mano!
Spawn point ustawiony.
Mano zabrał mi zbroję. Tutaj powinniśmy dostać zbroję.
Ej, ja nie mam też tutaj zbroi, spoko.
No Mano! Wszystko popsuł.
No nie zabrałem wszystkim!
Nie ma zbroi tutaj, ja nie mam na przykład.
No nie ma tutaj zbroi.
A wy nie macie też zbroi?
Ja mam tylko tako.
Nie.
No i... nie.
Też mam dużo tako.
Któryś ma z was zbroję. Któryś kłamie.
Nie, I swear ja nie mam.
Manoyek pewnie. To Manoyek ma zbroję.
Nie mam zbroi.
Wy, wyjdź, Mano, tutaj przed drzwi i pokaż się.
Jak, mam to rozwalić, czy co?
Nie, no wyjdź. A, nie ma zbroi.
Pokaż ekwipunek.
<laughs>
Na Team Viewerze.
A nie, nie, dobra, y, odliczamy? Czy zaczynamy bez przedmiotów?
No tak, dobra, jeżeli...
No dobra, nie, no przyznaję się, mam zbroję, <laughs> no.
Serio? A
No.
No, no ja też nie mam.
ja nie mam, dlaczego?
Ale no to, no to, to nie ja, bo...
No bo Manoyek przed filmem nam...
Ale no to na zielone wszedłem, to tobie mogłem zabrać, a Matiemu nie
Ale to...
No
Ale to wyrzuć
zabrałem.
bo ja wcześniej jak sprawdzałem mapkę, to wszedłem na niebieskie.
ją.
No ty, no to ja chcę, no to...
Nie no, wyrzuć Manoyek, żeby było fair.
<laughs> Wyrzuć zbroję, no właśnie, co ty? Oszuście. No nie, nie musisz tego niszczyć.
Manoyek.
Manoyek.
Muszę tam przeskoczyć jakoś za mapkę, żeby wyrzucić.
<laughs> On jest... Patrz, wpisz sobie taką komendę. Manoyek, proszę.
Tak?
Mati, weź mu coś powiedz, proszę.
Co ja mogę, no?
No właśnie nie wiem, no zobacz, on niszczy mapę.
Jestem bezsilny.
No ja też jestem bezsilny już.
O, dobra.
Wyrzuć to na spokojnie, kolego. Ej, ty nawet nie możemy wejść na swoje tory, nie wiem, czy
No,
Ej, tu jest jakiś,
zauważyliście.
widzę.
jakiś przycisk.
No.
Wyrzucaj to.
Nie niszcz tego. Spawn point ustawiony. Tylko nie wiem, czy te spawn pointy będą działały w ogóle, bo nie sprawdziliśmy tego. Ale dobra, lecimy.
Wyrzuciłem przyjaciela. A bierzemy całe taco?
Działają. Ja wziąłem wszystkie.
No, no dobra, bierzemy całe.
Dobra.
A nie można go jakoś zest- O, można zestakować. Na chuj pod bazą,
No tak, tak, tak. Dobra, teraz
Z shiftem, z shiftem bierzemy.
Jezu.
Okej, odlicza? Kto odlicza?
ja.
Nary. Tutaj stoimy.
Jeszcze, jeszcze ja nie, ten, bo ja jeszcze biorę jedzonko.
Stoimy. Dobra. Tutaj, tak?
Ej, Mati, ty opowiadałeś, że ostatnio dość tako i że było średnie, nie?
O, tutaj, tutaj.
Y Naczosy były średnie.
Nie, to na czosy chyba.
Tako też mówił, że było średnie.
Tak było okej. Okay.
Dobra.
Zostaw ten miecz!
Mano, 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 masz miecz.
No miecz macie, no.
Nie mamy.
Nie mamy nic.
Aha, no nie.
<laughs>
Myślałem, że miecz
Ja
Ej,
mogę mieć chociaż.
pier...
typowa gra z Manojkiem.
<laughs> Ale lu ludzie
<laughs> Ale ja to lubię.
Dobra.
lubią mnie.
Dobra.
Trzy.
Nie, żartuję, nikt mnie nie lubi.
Jesteście gotowi?
No.
Tak, trzy, cztery, go!
No, ty tryhardzie.
Jaki to jest śmietnik?
No. Zobaczcie, każdy ten ma...
O, o, o kurde!
O nie.
Dzioszki! Nie, nie umarłem!
Wow! Dlaczego?
Nie wiem.
A ja umarłem.
Ale zadało mi trochę damage'u.
Aha, ale myślałem, że w ogóle nie dostałeś obrażeń. To by było
No właśnie też tak myślałem. Mówię, nie no, jakieś mam cheaty tu włączone.
Dobra.
odpalone. Telefon mi dzwoni. Nawet nie wiem gdzie.
Nie teraz, tele telefoniku.
Nie teraz, powiedz, panie telefonie.
Nie teraz, telefonie.
Jutro.
Nie teraz.
A czemu mam taki, tak mi się blisko, tylko tak daleko mi się nie renderuje, tylko tak blisko mi się
Wow.
No bo sobie ustawiłeś w opcjach to.
renderuje. O Jezu, a ty, ty mi...
Co się stało?
O kurde, spadłem z wysokości.
No który to?
Czemu tak nagle
Wszystkich nas teleportowało.
To ja tak zrobiłem.
zrobiliśmy taki hopsasa?
Bo ja jakiegoś lucky blocka zrobiłem takiego.
Ej, widzicie, jak ja podskakuję? Jestem kangurkiem.
A no widzę. A masz takie stópki jak kangurek?
Ej.
No nie wiem, możesz wylizać.
A...
Mm.
Co?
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 O, spokojnie.
Ej! Bo... Ty mi... O, labirynt, ja nie lubię labiryntów.
A to, to nie jest labirynt.
Jest labirynt jeden tutaj.
Uuu, wow.
Ty, ty, ty.
Wezmę sobie te surowce.
Ty, ty.
W ogóle
Oj,
O kurwa,
jak
co to?
zrobiłem labirynt.
zobaczycie tą arenę, arena jest taka dziesięć na dziesięć. Jak w tych Igrzyskach Śmierci.
Ej, prowadzę, panowie.
Tak? Ej, to jest...
Ehe.
E, spawn point? Nie, labirynt. A mieliście już spawn pointa, żeby ustawić?
Tak.
A.
Nie, nie robię dungeon chesta. Nie chcę.
O nie. Dobra, muszę to zaoutplayować.
Ty, w którą stronę? Spokojnie.
O, mam jakiś... O kurde. The Ultra Tool.
Aha, spawn point, dobra, dobra, dobra.
Dobra, wyskoczyłem, ale chyba umrę.
O nie, Minecraft! Blow.
E, umarł. Umarł.
Ej, gdzie mam biec?
Przeżyłem.
Magma Cream Block.
W którą stronę? W tamtą, tak?
Wow, kolejka mi się pojawiła.
Dobra.
Ktoś widzi to?
Co ci się stało?
Manoyek chyba użył, użył perły.
A dobra.
Tak jest, użyłem perły.
No, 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 bo to tak dziwnie wygląda. W ogóle mam bardzo cicho Minecrafta, muszę sobie zwiększyć.
Ty, ty, co to jest? T N T?
Ojejku, jejku.
Wow, wow.
A co to jest?
Ej, o nie! Ile krówek?
Ile krów? W ogóle krowy masz też w powietrzu, Mano, nie wiem, czy widzisz.
O nie, Spike!
Ej, macie w ogóle jakiekolwiek przedmioty?
No ta.
Ej, Flothar!
I, i, ja nic nie mam, co?
W którą stronę mam biec?
Czekaj.
Bo ja nie wiem nigdy.
Ojej.
Gej?
Co się stało, Mati?
Jezu, kto tu mi rzuca jakieś wybuchające pociski?
<laughs> A, Mati rzuca śmieć.
No Mati, to jest oszustwo.
To, chciałem zobaczyć, jak to działa.
O!
Ale wiesz, ja tam mogę do ciebie wejść w każdej chwili i ci
Nie możesz.
Nie możesz.
spuścić... Mam, bo mam tę perłę.
Nie, nie, nie możesz.
I ci mogę spuścić spierdol.
Nie możesz.
Pierdol.
O Jezu, nie! Tu jest labirynt pod wodą.
Ej, ja nic nie dostaję z tych Lucky Blocków.
Ja też teraz nie dostaję. Ej, kompletnie nic.
Nic, tak mi...
Umrę!
Wow, lag był.
Co jest? No nie, a ja akurat labirynt pod wodą pokonywałem.
Wow!
A mogę w sumie
Ty, ja jestem gdzieś w
Co tu się
tak sobie
powietrzu.
stało?
przeskoczyć?
E, wiem, co chyba trzeba zrobić.
Mogę tak perłą wrzucić?
Pyk. Peaceful i powinno być teraz ok.
O nie, umarłem.
Albo nie wiem, co się dzieje tak naprawdę.
A co jest nie tak?
E, wy stoicie też w miejscu? A nie.
No teraz już się ruszam.
Nie.
Okej.
Ale, oj, cofa mnie tak dziwnie.
Ej, co tu wszystkie moje krówki zabił?
Okay. E, ja zabiłem.
Ja zabiłem krówki.
Aha, to Mati zabił.
Czemu Mati ma już wszystko diamentowe? Jak ja tam skoczę perłą?
Jezu, jaki ten labirynt.
O.
Mano, nie oszukuj!
A gdzie tu jest oszustwo jakieś niby?
No nie ma, ale w sumie nie oszukuj. Proszę.
A nie, bo nie mogę wyżej. O nie, utknąłem w powietrzu!
Dobra.
Szybko, szybko! Umrę. Umrę w tej wodzie. Albo nie.
O nie, umarłem w tej wodzie.
Ja chyba też.
Nie, nie, nie. Te, tam masz taki przesmyk, w którym możesz sobie złapać powietrze. Polecam.
Ta?
Dobra, może złapię.
No, polecam skorzystać. Ja właśnie przeszedłem.
Dobra. Ale ja wygrywałem i teraz przegrywam.
Dobra.
Gdyby nie to, to bym wygrał, gdyby nie ten lag, bo już byłem, byłem już raz na końcu.
O. <laughs> Klasyczny manoyek.
Nie, nie, ale serio, byłem już raz na końcu i ten lag był i cofnęło mnie z powrotem
No zdarza się
No, ale to wszyscy mieliśmy lagi.
przed.
najlepszym, no.
Ale wy nie byliście w wodzie i na końcu wody już.
Tylko zastanawiam się, od czego ten lag był.
Jak ja mam spaść stamtąd, żeby nie umrzeć?
Ej, normalnie, ja spadłem i nie umarłem.
No jak masz mało życia, to umrzesz.
No, wszystko jest...
A ty... O,
Wszystko okej.
Ale pole polecam perełki użyć.
dobra, spawn point.
A wiesz, to nie wszyscy mamy perełki, nie? Mano, taki protip malutki.
No nie, no tu mówię, że jakiś przesmyk jest.
No jest tam przesmyk na wodę.
Och, nine.
W ogóle dostałem blok szkła, o co chodzi?
Nie ma.
Jakiś głupi.
Chłopaki, jak się zakrywało lawę, żeby nie robiła popierdolonych rzeczy?
A, okej.
Ej, wodą? E, co?
Dobra, ona chyba nie zrobi nic.
Nie, bo ona była tam ukryta w tym.
O Jezus, panowie. Bo ja się skupiam, wiecie?
No ale po co tak?
No, jesteś ostatni.
Bo ja mam mało życia i boję się, że jak spadnę.
Mhm.
Oj, daj spokój.
No nie, no jak spadnę, to umrę.
Daj spokój, Ardian.
To skocz na tam spawn pointy.
Skocz na spawn point! Jest!
Co to jest?
Tak, ja właśnie tak zrobiłem.
Ale...
Ja też tak zrobiłem.
Ja pierdolę.
Co się stało?
Co to za fajna broń?
Laguje wam nadal, czy nie? Bo u mnie jest okej niby.
Nie.
Nie, już jest okej.
Ale spadłem i umarłem i się nie ustawił.
Dobra, dobra. Uuu, hello.
Serio?
No.
No to dobra, możesz sobie tam skoczyć chyba. Pozwalamy ci.
No możesz, no pozwalamy.
No ale nie wiem jak, bo tam jest na górze jest, wiesz, jest to szkło, więc nie skoczę perłą tam.
I tak już jesteś ta, tak bardzo w dupie, że nic nie zrobisz.
Musiałbym jakimś...
No to game mode jeden sobie wpisz, patrz, taką komendę.
No nie no, w, w to no przegrałem, no, wiecie.
Oj dobra, jeszcze się różne rzeczy mogą zdarzyć.
Spróbuję raz jeszcze, no.
Strong beacon, okej.
No, ale wiesz, no to nie jest powód, no po prostu to był
Ojej.
Mati, to było piękne.
mój błąd, nie?
Co to ja się dzieje? Co to jest?
Yy, nie wiem, ale widziałem, jak spadałeś do lawy. Uuu, hello.
Ale przeżyłem.
Tak wyglądam, ale mam topór ładny. Mati, po, padam pan na mój topór. Ładny?
Widzę. O.
To taki
Chyba nie widzisz.
Umarłem.
Olaf jesteś trochę.
X D.
No i widzisz, Mano, ja też umarłem.
Albo Akali. No dlatego ja powtarzam to jeszcze raz, wiesz, nie, nie poszedłem prostą drogą.
O, bo już jest na straconej pozycji. Tylko dlatego.
Chyba na osranej pozycji. Jak Rafatus jesteś.
Flothar, zostawiałeś Lucky Blocka.
<laughs> Jezu, ale Flothar, no to są dwa jeszcze.
Nie zostawiłem.
No ty w ogóle idziesz?
Ej, a chłopaki, bo zobaczcie, ja miałem takie coś jak one is lucky, one is not, nie? I otworzyłem tego lucky, to muszę
Ta.
N- Nie, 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 nie.
zniszczyć tego nie lucky?
To miałeś do wyboru po prostu.
Ta, ta, musisz, musisz, no.
A gdzie jest ten lucky block, którego zostawiłem?
Ta, ta, no jest tu.
No nie ma. Ej, strollowali mnie, jakieś śmiecie z was. A ja zacząłem się cofać. Nienawidzę was.
Nigdy nikogo nie strollowałem.
No, ty, ty powiedziałeś też, Mano, na samym początku.
A nie mów, nie wkładaj mi w usta niemiłych kapusta.
Mangusta.
<laughs> Mangusta, tak, tak, tak ta rymowanka leciała.
<laughs> Dostałem gwiazdki takie do rzucania, ale was będę... O kurwa, jakiś koń latający.
Ja mam same gówno tak naprawdę na
Ja też, no
O nie, jakiś ogień,
razie.
tak na dobrą sprawę,
Jezu!
No.
jakieś takie złe.
Nie no, ta gra mnie nienawidzi.
Nie tylko gra.
Tak.
Szybko do przesmyka, przesmyku.
Ta gra mnie nienawidzi. Ale w Lucky Island jestem the best of.
No jesteś, jesteś, to muszę przyznać.
A tu, no jaka lawa mi tu... Do, o, przeskoczy ją.
Dobra, Flotarek, jesteś na, na tym szczycie tego labiryntu.
Yy, tak, jestem, jestem. I
Ej, czemu nie mogę rzucać
Ja też.
skok piękny.
perłą? A nie, co?
Spawn point ustawiony.
Mamo.
Wow, jak ładnie ta mapka wygląda bardzo.
Mamo, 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 jestem w wodzie pomiędzy mopkami. Jak ja tu się tutaj dostałem?
Okej. Fajną rzecz bardzo dostałem.
No nie!
Jaką?
Ej, miecz dziesięć tysięcy obrażeń. Ale jest na jednego jakby strzała, jeżeli...
No ja wiem, wiem, wiem.
No.
To wykorzystaj tego strzała na Matim.
Użyj go.
No nie wiem, jak tego zrobić.
Nie.
No ja przegrałem, panowie, oficjalnie.
Mano, nie poddawaj się.
No nie, bo nie wiem, jak przylecieć nad taką wielką lawą, nie?
Nie zesraj się.
<laughs> Nie no, Mano, mo to możesz sobie strzyk...
Jezu, no. Ale czemu wy, kurwa, jesteście takie kurwy jebane?
Ale ja ci... Ej, ja, ci... ja mu próbuję doradzić, on na mnie wjeżdża. Czaisz typa? Ja tego nie rozumiem. Mano, możesz sobie użyć game moda, spokojnie. Naprawdę nie będę cię o nic posądzał.
No ale ja będę się czuł źle, ale no nie mogę tego inaczej zrobić.
No spoko, jeżeli nie masz wyboru, no to naprawdę nie ma.
Tutaj tylko. Znaczy, raz mogłem, pozwoliliście mi użyć
O, dziękuję.
No, a lol, ja tutaj myślałem, że jeszcze sporo tego jest i tak...
tego, a ja nie użyłem.
Nie, nie, nie. Wszystkich was teleportuje?
I sobie wybierałem itemy.
Nie, mam nadzieję, że nie, bo ja jeszcze nie skończyłem.
Sukces? Mattyniu ukończył.
O kurwa, ty creeperze!
O, teleportacja za trzy sekundy.
Też, Mati, dostałeś wiadomość? No właśnie, ale mnie nie teleportowało. O, ciebie teleportowało.
Sukces.
Ej, ale dajcie mi ukończyć.
No spokojnie, spokojnie.
Ale ja jestem zamknięty. O, już nie.
Dobra. Czekamy na tego. Yy, czekamy na spokojnie. Mati, nie ruszaj się, jeżeli możesz.
No tak, tak, tak.
I czekamy spokojnie, niech Manoyek sobie ukończy. Faj, fajnie wygląda ta arena, nie?
No.
Naprawdę piękna sprawa. Time set.
Nie no, ogólnie jest fajna mapka.
Ale jeszcze areny nie widziałeś. Jest taka gigantyczna.
Tata, ale jest fajna mapka, wiesz? Podoba mi się.
To, to dobrze, że ci się podoba.
No znowu ten koń!
Spokojnie, Mano.
Pal się, koniu!
Ja muszę pochować itemy.
Ja wszystko wykasowałem. No właśnie, ja też sobie przygotuję tutaj. Co ja mam? Hmm. Mam łuk.
Ej, jestem już blisko?
Tak, jest bardzo blisko byłeś.
O nie, znowu woda? O nie, creeper.
Clipper.
Co?
Nie, chyba, chyba byłeś już bardzo, bardzo blisko. Hero Potion.
O, jakie fajne mieczyki mi wypadły. Znowu woda.
Ej, może my się umówić, że nie będę, nie użyję tego miecza tysiąc
No,
Nie no,
obrażeń czy dziesięć.
no, no.
używaj no.
Nie.
Czemu? Wypadło ci z Lucky Blocku.
Dobra, już go rozwaliłem. Nie, bo to jest przesada.
No dziesięć ka to jest dużo.
Czy ja wiem, czy to jest przesada?
No, czy tam sto tysięcy nawet było. Nie wiem, za dużo zer było tam.
O nie, ale to zrąbałem.
Także nie mam pojęcia. W ogóle włączę sobie
Ej, mogę
Umrę.
shaderki.
sprawdzić na tobie y, eliksir?
Na mnie?
No.
A gdzie ty jesteś?
No, na, na arenie? Gdzieś sobie chodzę.
No ja też jestem na arenie. A, ale mieliśmy nie wychodzić z areny.
Znaczy ja nigdzie nie wyszedłem.
Aha.
Hm.
Tutaj mnie tepnęło.
Ale...
O ja... Hebe.
Czekamy na Manojka. Bo tu są skrzynki, nie wiem, czy macie tą tabliczkę też ze skrzynkami.
No tak.
Mano, co ty tam robisz?
Ej, e, tak. To, to jest... E, aha, nie, bo to było choose one, dobra, więc nie został żaden lucky block.
Nie, jeden jest szczęśliwy, jeden nie. Widzę, że tu są... Sprawdzę w ogóle, co w tych skrzynkach jest takiego. Ej, dobra, są fajne rzeczy w skrzynkach.
No jeszcze tyle przede mną.
Tyle przygód.
<laughs> Na tyle przygód. Takie Mati, ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet, a próbuję ciebie znaleźć.
Uwaga, mówię, że przyleciałem sobie nad tą wodą, żeby być szybciej, bo raz nie umarłem, więc mówię, dobra, przylatuję sobie.
Dobra, spoko. Nie musisz się nikomu tłumaczyć, naprawdę.
No.
Ja wiem, ale ja tak sam sobie bym chciał się wytłumaczyć.
Tłumaczysz się widzom? Aha. Nie musisz, spokojnie.
Poczuję się taki trochę...
O Jezus!
Tako.
Ej, bo ja mam Mystery Potion. Throw me at your friends. Flothar, mogę na ciebie rzucić?
Mm, no to pewnie dostanę jakąś klątwę na mordę i umrę.
Najwyżej jak... A to zaraz się okaże.
Czekaj, to podejdź tutaj do mnie, gdzie ty jesteś? No, chodź na środek, na ten...
Gdzie ty jesteś?
Na tą arenę taką.
A, dobra, no to biegnę.
Ja pierniczę, ile tu lucky bloku, znaczy tych creeperków.
O. Dobra, czyli tu... Uuu, fajną zbroję masz.
Uwaga!
O, skończyłem, no nie wierzę.
Wow!
Udało mi się.
O, to nas przyspieszyło, Flo.
No.
Ła, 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 moje nogi.
To co, yy, wszyscy będziemy na tych pozycjach i za chwilę lecimy?
No, walczymy.
Ta, tylko ja jeszcze bym chciał jakąś sekundkę, żeby zobaczyć, co mam, nie?
Gdzie wy jesteście, chłopak?
No właśnie nie wiem, gdzie wy jesteście.
O, ja widzę tutaj kogoś.
No każdy jest w jakichś innych miejscach.
Który to jest? Ej, stał się niewidzialny ktoś. Albo nie, biegnę. Wow, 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 wow. Kim ja... Ty, kangur. Nie.
Kangurek Kao za tobą leci, chodź tu.
Nie, no nie mam ochoty z tobą.
Jesteś za szybki.
Co?
Elo?
Ty jak mnie... Co, co ty?
Who's next? Gdzie jest ten Andrzej Manoyek?
Co ty zrobiłeś? Maro, gdzie ty jesteś?
Co was to obchodzi?
Bo ja mam super potkę.
Czekaj, czekaj, bo ja chcę, ja chcę sobie... No, chciałem sobie otworzyć te lucky bloki.
Ty zabiłem cię już?
Tak, zabijesz. Bardzo szybko mnie zabijasz.
Mano!
No co no?
Gdzie jesteś?
No ale no jestem sobie gdzieś.
<laughs> Jaki ty?
Co cię to obchodzi?
Nie chcę walczyć z tobą.
Dobra, widzę go, pajaca.
Nie masz już tej super potki, kurde, pa, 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 potion.
Dobra, ja te...
Pa, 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 T N T sło...
Mm.
no. Dobra, y, więc <laughs> dziękujemy wam wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka.
Mati, Mati!
Było fajnie.
O, pięknie.
Ej, dajcie mi spróbować mój T N T Sword, bo jestem ciekawy, jak on działa.
No dobra, to chodź.
No to idę.
O, tak działa.
A, i T N T od razu stawiasz.
I co ty mi zrobiłeś, Flo?
To niezłe w sumie.
Ej, rzuciłem na ciebie potkę taką niefajną.
No do klątwa.
Dobra, ładnie go zabiliśmy, ma. Mano, do, dobra robo... Ty, czekaj.
A jeszcze ja mam takie inne bronie, na przykład taką mam coś, takie coś.
Ja Manojka nie mogę zabić, o co chodzi?
Ty, ja też się nie mogę uderzyć.
No idź stąd.
A nie, mnie, mnie ogień pali. No weź tego śmiecia tutaj poróbmy.
No, najpierw śmiecia musimy zabić.
E, gdybym bez tej potki miał walczyć, to bym pewnie przegrał.
<laughs>
Pewnie tak.
No.
Chociaż nie wiem.
Więc jesteś lamusowatym lamusem.
Dobra, czyli ja wygrałem, tak? Ogólnie?
Nie, ja wygrałem.
Nie, no ja.
Dziękuję za walkę, ale no byliście słabi, muszę przyznać.
Dziękuję.
Ale było fajnie. Może nie tak jedenaście na dziesięć, jak tu Flothar zachwalał tą mapkę, ale takie trzy na cztery było.
No i przecież ładna jest, no zobacz. Zbudowałbyś tak...
<laughs>
A mi się podobało, bo wygrałem.
Zbudowałbyś taką mapę piękną?
Mi też, no.
A, no ja wygrałem wyścig, także...
Tylko mi się nie podobał wyścig, bo był trudny.
A ja wygrałem wszystko.
Bo zawsze miałem pecha, jak zawsze.
Dobra, także żegnamy się.
Ej, mogę cię uderzyć? Czemu ja już się nie uderzam?
Żegnamy się, papa wszystkim.
Pa, pa.
Pa, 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 pa.